Zadzwoniłam do Maćka, mówię: Maciek, jest taki pomysł, chciałabym w tej sukience, w której wygrywałam wybory, wystąpić. On mówi: nie ma problemu.
Paulina, wiesz co, y, rozmawiamy drugi raz, bo ty się zdążyłaś przebrać tak naprawdę. To jest sukienka, w której ty wybra- wygrałaś e, kilka lat temu. Masz sentyment?
E, oczywiście mam ogromny sentyment. siedem lat, prawie siedem lat temu e, taki model sukienki miałam e, na swoich wyborach i w, takiej, w tej sukni odbierałam e, koronę i tytuł Miss Polonia. I stwierdziłam, że na dziewięćdziesięciolecie tego konkursu e, chciałabym w niej wystąpić i zadzwoniłam do Maćka, mówię: Maciek, jest taki pomysł, chciałabym w tej sukience, w której wygrywałam wybory, wystąpić. On mówi: nie ma problemu. I jest. Więc cieszę się, że mogłam tutaj przejść po wybiegu dzisiaj z osiemnastką innych dziewczyn, które wygrały tytuł Miss Polonia i trochę wrócić, wiesz, do tych lat młodszych moich.
Tak się z- zastanawiam, bo ty jesteś po dwóch ciążach i chyba tam Maciek nie musiał nic zmieniać w tej sukience, bo wyglądasz tak samo pięknie jak wtedy.
Zdecydowanie wtedy miałam większe luzy, przyznam szczerze, ale zmieściłam się, <laughs> więc jest okej. Ja, e, to było zabawne, bo jak ja zdobywałam tytuł Miss Polonia i Maciek zobaczył mnie na scenie, był w szoku, że ja startuję. Bardzo dużo osób pisało w mediach, że dzięki Maćkowi wygrałam, bo on był w jury, wtedy wybierali e, widzowie i Maciek e, był bardzo w szoku, że zobaczył swoją modelkę, która robiła dla niego katalogi, pokazy mody i nagle musiał mnie ubrać na finał. I mówi: Paula, Paula, co ja mam ci założyć? Boże, co ty tu robisz? I to było takie zabawne, więc kocham Maćka i, i cieszę się, że dzięki niemu mogłam się przenieść siedem lat wstecz.